Policja prowadzi śledztwo w sprawie tragicznego zdarzenia, do którego doszło w sobotę 15 marca na ulicy Długoszyńskiej. W wyniku potrącenia zginął pieszy, jednak na ten moment nie można jednoznacznie wskazać winy ani kierowcy, ani ofiary.
Na miejscu pojawili się policjanci z Jaworznickiej Drogówki, którzy wstępnie ustalili, że kierujący 27-letni mieszkaniec Jaworzna potrącił 52-letniego mieszkańca Jaworzna poruszającego się niewłaściwą stroną pobocza na nieoświetlonym odcinku drogi przy ulicy Długoszyńskiej w Jaworznie. Niestety w wyniku tego potrącenia pieszy poniósł śmierć na miejscu. Pieszy ubrany był na ciemno, w ciemne kolory ubrania, natomiast badanie kierującego potwierdziło, że jest trzeźwy. Policjanci wykonujący czynności na miejscu zdarzenia wykonywali je pod nadzorem prokuratora, który zlecił sekcję zwłok tego mężczyzny. No i teraz policjanci będą wyjaśniać w toku śledztwa dokładne przyczyny i okoliczności tego tragicznego zdarzenia.
Śmierć pieszego poruszyła mieszkańców okolicy. Jedna z mieszkanek Dąbrowy Narodowej podkreśla, że ta sprawa żyje wśród mieszkańców okolicy i wzbudza emocje. Uważa ona, że ulica Długoszyńska jest niebezpieczna dla pieszych. Brakuje na niej w szczególności chodników, a to one w dużej mierze zabezpieczają pieszych przed niebezpieczeństwem, gdy jest ciemno.
Nie tylko ta Długoszyńska, ale i Syrokomle. Też tam jeżdżą nieraz takie z tego.
A czego tutaj brakuje, żeby zapewnić bezpieczeństwo pieszym?
No, jak na przykład tutaj dobrego chodnika, nie? No, a tak to. I żeby uważały więcej na dzieci, jak chodzą do szkoły. W ogóle wszystko i koło szkoły.
Nie jest to pierwsze śmiertelne zdarzenie drogowe w Jaworznie w ostatnim czasie. Wcześniejsze tragiczne wypadki miały miejsce na ulicy Jesiennej. Jednak to na ulicy Długoszyńskiej pierwszy raz od dawna ofiarą śmiertelną został pieszy. Tymczasem służby apelują właśnie do pieszych o noszenie odblasków, a do kierowców o szczególną ostrożność, zwłaszcza na słabo oświetlonych drogach.
Chcielibyśmy bardzo zaapelować do wszystkich pieszych, którzy poruszają się po drodze po zmroku, aby stosowali elementy odblaskowe, ponieważ o bezpieczeństwie w pierwszej kolejności decydujemy my sami. Pieszy ubrany w ciemne kolory po zmroku praktycznie staje się dla kierowcy niewidoczny. Natomiast jeżeli te elementy odblaskowe posiada, no to jest już zauważalny z odległości 120-150 metrów. Natomiast jeżeli tych elementów odblaskowych nie posiada, to praktycznie jest niewidoczny, a zauważalny z odległości 20-30 metrów. Chcielibyśmy tutaj też zaapelować do kierowców, aby dostosowywali prędkość na których ciąży obowiązek dostosowania prędkości do aktualnie panujących warunków na drodze i zgodnie z przepisami ruchu drogowego.
No i żeby bacznie obserwowali na to, co się dzieje na drodze, ponieważ przypominamy, że nadmierna prędkość jest to główna przyczyna wypadków śmiertelnych na drodze.